Słuchajcie, wyszedł nowy filmik od Wire. Nowe podejrzane wac momenty prosów z CS-a 2. O, i chciałbym sobie na to, chciałbym sobie zobaczyć, co tam naszpącili. Pozdro YouTube, let's go! Pierwszy pros, Smitry.
But Foots are slowly but surely closing the gap. What just happened there?
Co to było?
None of the teams enjoy doing. Elige?
Widzicie, wszyscy od nie grają.
They would play what?
He's absolutely cheating.
Good flash catches the pit duo. Molly will force a reaction. Techno. Oh! Oh! Robotic! How has he hit that? That's pure just reactions and instinct.
No mocny.
What?
We've got three players up here for FaZe, and that is one hell of a shot from Zeus.
Jukes?
There is no way, bro. Up here for FaZe, and that is one hell of a shot from Zeus. There is no way Broky could even react to that.
Mocny prefire.
Huge read. Towards mid. Huge read. This time, there's no presence Archie either, so this is good. But what?
Jeszcze powinien tam w tą lewą część smoka strzelić.
What? Guys, 9, 9, 9, 9, 9. On everything right now, somebody on BC is calling cheats.
A kur... Jak ja skanuję smoki, to mi pieprzycie tam jeden z drugim. Ty dziś nie skanujesz, nie zabijasz, no. Może to robią trochę lepiej, mniej kul używają i tak dalej, ale ja nie trafiam, no dobra, no to no, jak nie będę strzelał, to nie trafię nigdy.
Play Frozen though, bringing the intensity right here and now. Gets across that spam from Shui. Oh my god, and he returns the favor!
Finds that entry.
Chłop się odwrócił i mówi.
Well. Oh, that's oh My goodness, Cypher.
Aha.
What?
How? How's he done that?
I don't know about this, Chief.
That's sus.
Jak kurwa trzech. Jeden. A jak? Gdzie? Jak kurwa trzech? A, już był jakiś pierwszy. To dwóch zabił. Aha. To dwóch zabił. A, to tak co wchodzę monsterem, to tak robię.
Flip has him on the cross, but gets crouch peeked, and now Graffiti goes in, spins around, and even look like it's a near perfecto and gets a third.
No myślałem, że tam przez smoka trzech zabił.
He's absolutely cheating.
Ale bym siał tam w te smoki. Dog w ogóle nie skanuje, jaki to jest noob pierdolony. No i dobra.
These plays looks like cheats.
To może ja będę tapował przez te smoki. Zróbmy tak. Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na GeForce Skins po prawdziwe klejnoty. Klikaj w link w opisie, aby skorzystać z kodu PAGO, który od niedawna daje aż 10% więcej przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Do wygrania skiny o łącznej wartości 8000 zł.
Jedyne, co musicie zrobić, to doładować konto na GeForce Skins z kodem PAGO za przynajmniej 10 zł i wrzucić screen na naszego Discorda. Link do Discorda z instrukcją w opisie.
Comes down to this, a flying star, but FUT are slowly but surely closing the gap. What just happened there?
A to dziwne ogólnie. Kto... Po co coś takiego?
First kill from Hunter, and then...
Ale mówię. Trzeci snas dzisiaj i dwa ekosy.
Apparently on Nuke. Oh!
What?
Was that a pre-fire?
That was a pre-fire. Oh, that is filthy.
Nie, już otwierałeś Martek dzisiaj. No ten techno mocny. Szkoda tych Mongołów w ogóle, że ta zmiana będzie. Senzu dobrze grał. Aha.
What? He's not aiming there.
Dostań taki strzał od niego, jakbyś stał przed tym kurnikiem.
Like, what can you do?
Crazy kill.
Dude, that is a wild way to do it.
Nie gadaj. Miał skana ogarniętego na wchodzenie.
<laughs>
Oj, Rejnik to jest cowboy.
Well, now so up on high.
<laughs> Ale mówi.
Oh my god, look.
Snax do Mongols? Chyba nie. Senzu nie prowadził.
Эх, не хватило, Трайан уже в опоре, но здесь
Co?
Погибать! Он должен был погибать!
Co to kurwa było? Przecież on strzelał wcześniej, musiał się zajebać w akcji, po czasie się odwrócił. Senzu prowadził? A Mongoły potrafią po angielsku? Niezły timing na skan, kurwa, akurat jak wyszedł.
No nie, taki friki przez smoka? Aha, to się da skanować?
Oh, he did it! He did the wallbang. Oh, I've never seen anyone do that.
Nie znałem tego skana nawet. A nocries ma wejść za sensu.
Jimmy in the smoke, but oh, okay.
Nie no.
Ray down here keeps the round very competitive. And Youngster was out on the ladder.
Ale ta gra jest randomowa. Średnio u nich z angielskim Ganga mówił.
Into that one, maybe an overinvestment as he gets left. Hang on, what the? What? He hit it.
A co to są za niki? To są jakieś bo są niektórzy nieznani, czy jakieś po prostu tier 2, tier 3?
What a message to send Furia. We know where you are. You cannot run, you cannot hide.
Nie gram w Valo Kurito. Ktoś się spisać, że co to są za typy, Danielek? No na przykład, no Nisim to coś kojarzę. Stacher wiadomo. A, że randomowa gra chciałeś pisać, no. W CSGO by raczej by się nie wydarzyło. Nie mam pojęcia, co z tym sensu.
No, none of the teams enjoy doing. Elige? <laughs> No, come on,
Albo ciężkie palce i stary, albo odjebany. Most of this place luck and skill. Any pro could be cheating. Chyba prosi już tier 1 i tak dalej, to chyba nie mogliby cheatować, wydaje mi się. Ale you never know.
Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago.